Rozdział trzeci. Dużo czasu upłynęło, zanim zrozumiałem, skąd przybył. Mały książę, choć sam zadawał mi wiele pytań, udawał, że moich nie słyszy. Dopiero z wypowiedzianych przypadkowo słów poznałem jego historię. Kiedy po raz pierwszy ujrzał mój samolot, nie narysuję mego samolotu, ponieważ jest to rysunek zbyt trudny, zapytał, co to za przedmiot? To nie jest przedmiot, to lata, to samolot, to mój samolot. Byłem bardzo dumny, mogąc mu powiedzieć, że latam. Wtedy zawołał, jak to, spadłeś z nieba? Tak, odparłem skromnie. Ach, to zabawne. I mały książę wybuchnął śmiechem, który mnie rozgniewał. Wolałbym, aby poważniej traktowano moje nieszczęście. Po chwili powiedział, a więc ty też spadłeś z nieba? Z jakiej planety pochodzisz? W tym momencie rozjaśnił mi nieco mrok otaczający jego zjawienie się i spytałem natychmiast, więc ty przybyłeś z innej planety? Ale on nie odpowiadał. Schylił głowę i uważnie przyglądał się mojemu samolotowi. To prawda, czymś takim nie mogłeś przybyć z daleka. I pogrążył się w rozmyślaniach. Następnie wyjął z kieszeni baranka i zaczął uważnie przyglądać się swemu skarbowi. Możecie sobie wyobrazić, jak bardzo byłem zaintrygowany tym zagadkowym zwierzeniem o innych planetach. Starałem się zatem dowiedzieć czegoś więcej. Skąd przybyłeś, mój mały? Gdzie jest twój dom? Dokąd chcesz zabrać baranka? Po chwili pełnej skupienia powiedział: dobrą stroną tej skrzynki, którą mi dałeś, jest to, że będzie w nocy jego domkiem. Naturalnie, jeżeli będziesz grzeczny, dam ci jeszcze linkę i palik, abyś mógł go w dzień przywiązywać. Ta propozycja uraziła małego księcia. Przywiązywać? Też pomysł. Jeżeli go nie przywiążesz, to pójdzie gdziekolwiek i zginie. Mój mały przyjaciel znowu się roześmiał. A gdzież on ma iść? Gdziekolwiek, prosto przed siebie. Wtedy mały książę powiedział z powagą. To nie ma znaczenia. Ja mam tak mało miejsca. Następnie dorzucił z odrobiną, jak mi się wydawało, smutku. Idąc prosto przed siebie, nie można zajść daleko.